Linia numer sto siedemdziesiąt osiem. Kierunek Rondo Śródka. Szarych Szeregów. Następny przystanek Szarych Szeregów jeden. Przystanek na żądanie. Łęgowskiego jeden. Przystanek na żądanie. Łęgowskiego. Przystanek na żądanie. Hulewiczów. Przystanek na żądanie. Strużyńskiego. Przystanek na żądanie. Obornicka. Przystanek na żądanie. Piątkowska. Trójpole. Osiedle Powstańców Warszawy. Aleje Solidarności. Osiedle Zwycięstwa. Połabska. Rondo Solidarności. Osiedle Kosmonautów. Osiedle Wichrowe Wzgórze. Wilczy Młyn. Wilczak dwa. Chemiczna. Przystanek na żądanie. Smolna. Hlonda. Zawady. Przystanek na żądanie. Rondo Śródka. Przystanek końcowy.